Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie ze studia Ratusz, Ratusz TV. Witam Państwa bardzo serdecznie i gorąco po raz pierwszy w nowym roku. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Przemysław Krzyżanowski, zastępca prezydenta miasta do spraw polityki społecznej, przewodniczący Komisji Edukacji Związku Miast Polskich. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
W poniedziałek po feriach dzieci z klas 1-3 wracają do szkół. Jak ocenia pan prezydent tą właśnie decyzję Ministerstwa Edukacji w sytuacji, gdy mamy coraz, no niestety więcej zachorowań, coraz więcej zakażeń, no między innymi zachorował również pan prezydent Piotr Jedliński.
Wiemy doskonale, jaka jest sytuacja. Zresztą pan prezydent także o tym mówił w ostatnich swoich wywiadach, że nasze stanowisko jest takie, że mimo wszystko po tym okresie 18 stycznia, kiedy dzieci powinny wrócić do szkół, należałoby jeszcze te 2 tygodnie odczekać, bo różna oczywiście mogła być sytuacja dotycząca przebiegu ferii, bo po zniesieniu tej części obostrzeń, w której mówiło się o tym, że młodzież i dzieci będą mogły jednak wychodzić z domu, wiemy doskonale, że były organizowane wspólne wyjścia, wspólne spotkania, gdzie potencjalnie mogło dochodzić do zakażeń. Stąd te 2 tygodnie, o których mówił i pan prezydent Jedliński, byłby to dobry okres, żeby jeszcze pokontrolować ewentualne zakażenia. Mówiliśmy o 1 lutego. No, sytuacja dzisiaj jaka jest, widzimy. Dzieci wracają 18 stycznia do szkół, w związku z tym do tej sytuacji musimy się przygotować. I prawda też jest taka, że wszystkie koszalińskie szkoły dzięki realizacji wielu programów, które pojawiły się, w których braliśmy udział, do tego rozpoczęcia po lockdownie edukacji są przygotowane. Co najważniejsze, zostały przeprowadzone kolejne testy dotyczące nauczycieli nauczania początkowego. I tutaj musimy powiedzieć, że w Koszalinie na 13 szkół podstawowych mamy 132 nauczycieli bezpośrednio uczących nauczania początkowego, bo przypomnę, że nauczanie początkowe, a wracają klasy od pierwszej do trzeciej, to nie tylko nauczyciel nauczania początkowego, ale także No, mamy wychowanie fizyczne, mamy religię, mamy także język obcy, są dodatkowi nauczyciele i trzeba przyznać, że ponad 300 nauczycieli i pracowników obsługi i administracji naszych koszalińskich szkół podstawowych od poniedziałku do wtorku i także w czwartek, bo wczoraj w czwartek byli badani pracownicy szkoły specjalnej. To jest grupa, która została przetestowana, ale dzięki naszej współpracy pana prezydenta Piotra Jedlińskiego z zespołem gruźliczy i chorób płuc, przypomnę, że od 1 listopada został uruchomiony program badań testowych różnych grup zawodowych na terenie miasta Koszalina i dzięki tej naszej współpracy udało nam się, można powiedzieć, w 80% już w okresie od listopada, grudzień, także styczeń, bo to się także dzieje, przetestować nauczycieli z koszalińskich szkół podstawowych, szkół ponadpodstawowych, ze żłobków, z przedszkoli i myślę, że
No właśnie, jakie są właśnie wyniki tych testów?
dla niektórych nauczycieli, którzy teraz w poniedziałek, wtorek byli testowani, jest to kolejne badanie, ale dobrze, wyniki tych badań poniedziałkowych i wtorkowych będą znane no dzisiaj w weekend, też mówił o tym pan minister Czarnek, że te badania będą w weekend znane i wtedy będziemy wiedzieli, a z tych badań, które przeprowadził zespół gruźliczy i chorób płuc w Koszalinie, wynika, że no jest to mniej więcej 20% populacji osób, które przechodziły tego koronawirusa. Widać, że bezobjawowo, z tego względu, że wychodziły po prostu w badaniach przeciwciała, czyli okazywało się, że mniej więcej co piąta osoba badania przeszła tego koronawirusa wcześniej. Jakie będą wyniki, zobaczymy w weekend. Oczywiście będzie to już wtedy wpływało na decyzję dyrektorów, jeżeli chodzi o obsadę i organizację nauczania od poniedziałku.
Organizacji.
Przygotowani jesteśmy, do szkół trafi prawie 3000 dzieci z klas 1-3 w koszalińskich szkołach podstawowych. Ja mówię tylko tutaj i wyłącznie o tych dzieciach, które są dziećmi z koszalińskich szkół prowadzonych przez miasto Koszalin, czyli 13 podstawówek. Oczywiście rusza także szkolnictwo niepubliczne, w związku z tym ta grupa będzie powyżej 3000 osób.
Szkoły specjalne również, tak?
Szkoły specjalne rządzą się innymi przepisami, ale przepis dotyczący rozpoczęcia nauki dla klas 1-3 obowiązuje te szkoły i szkoły specjalne, zarówno szkoła przy ulicy Połczyńskiej od poniedziałku rusza, jak i specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy przy ulicy Rzecznej. No i tutaj też trzeba powiedzieć, że zarówno pan dyrektor Rzemieniewski, jak i pani dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego przy ulicy Rzecznej po obserwacji dwutygodniowej tego, co będzie się działo, jeżeli chodzi o nauczanie w klasach 1-3, podejmą stosowne decyzje. Dzisiaj jest to wstępna decyzja taka, że 1 lutego ruszą zajęcia dla pozostałych uczniów tych placówek.
Panie prezydencie, zalecenia ministerstwa uda się zrealizować odnośnie obostrzeń sanitarnych właśnie w szkołach. Jak ta sytuacja wygląda, jak jesteśmy przygotowani, ile miasto poniosło kosztów, czy jakieś dodatkowe pieniądze pozyskaliśmy na ten cel, jak tutaj jesteśmy przygotowani do pójścia dzieci do szkół właśnie od poniedziałku.
Te wytyczne razem analizowaliśmy wspólnie z panem prezydentem Piotrem Jedlińskim bardzo dokładnie, pomimo to, że pan prezydent jest chory, no ale aktywnie cały czas jest na linii telefonicznej
Oczywiście pozdrawiamy pana prezydenta, który na pewno nas ogląda.
do godzin wieczornych i nocnych, jak gdyby konsultujemy wszystkie i rzeczywiście zauważyliśmy, że one niespecjalnie odbiegają od tych wytycznych, które zostały opracowane na 1 września 2020 roku. Oczywiście jest taka zasada znana, tych wytycznych jest bardzo dużo, bo to jest 65 prawie punktów, które przygotował minister edukacji, minister zdrowia i główny inspektor sanitarny. Mówią one oczywiście o tym, w jaki sposób się zachowywać, o tych odległościach pomiędzy dziećmi.
Właśnie dzieci będą musiały nosić maseczki w szkole? Jak to wygląda?
Generalnie zasada jest taka, że do szkoły przyprowadzają rodzice. Jeden rodzic, jedno dziecko, oczywiście w maseczkach. Dziecko w maseczkę powinno zostać wyposażone, bo wtedy, kiedy nie jest w klasie, czyli na tych teoretycznie wspólnych przestrzeniach, powinno tą maseczkę zakładać.
No jeżeli zapomni, to rozumiem, że taką maseczkę w szkole również otrzyma, tak?
Oczywiście, że tak, jesteśmy na to przygotowani i także w tych wytycznych mamy informację dotyczącą przebywania dziecka, środków higienicznych, tego, w jaki sposób się należy zachować w przypadku, gdy stwierdzimy, że ktoś ma gorączkę. Decyzje i wytyczne są doskonale przez naszych dyrektorów koszalińskich szkół znane. Nie ma żadnego problemu z tym, żebyśmy postępowali zgodnie z tymi wytycznymi. No i warto wspomnieć o tym, o czym pan pytał, czyli to są te programy, z których rzeczywiście korzystaliśmy. Swoją decyzją prezydent miasta w ubiegłym roku